Dobra, wszyscy są tam. Nie damy im też na tyle wolności, żeby tam sobie po prostu kręcili, nie? Kurde, już się z tego wytegował? Za krótko to działa, zdecydowanie za krótko. Skubany gibki. Lepszy niż Chodakowska. Dobra, tam niech sobie kręcą i tu ktoś kręci. A! Muszę się nauczyć lepiej to dziabać. No, on dobrze tego unika, skubany. Ale M1 już nie unikniesz. On idzie na maina. Ja tam nie idę. Dobra. Fuck. A, jeszcze trafiło. A w sumie i tak M1 tutaj pójdzie. Dobra, pyk. Where survey? Nie wiem. Tam ktoś. Ale mnie się nie chce iść na maina. Nie na tej mapie. Już wrócili, dobra. A, on już był dalej. Dobra, zniszcz tego syftotema. Nie wiem, co to jest. Nie chcę, żeby to tu stało. No. Co? Nie trafiło? Ej, za krótko trwa to infection. Bez kitu. Dobra. Ta, co sprinta odwaliła. Dobra.
Okej, chodźmy za nią. Ona już wisiała, więc powiedzmy, że za nią mogę się pokusić. Dobrze. Dobra, mamy to. Bloks bez palety na ryj. O, tu film jakiś grają. Dobra, i szybki teleport gdzieś. Tam kręcą, tu kręcą. No chodźmy za nim. Dobra paleta. Nice. Dobra, chyba go mam. Dobra. No nie, bez kit. Co za typ? Weź ty się ogarnij tym ace'em. Dobra. Dobra, pójdę w ten hak, whatever. Ace, czy ty jesteś upośledzony? No bez kitu. Typ jest upośledzony. Nie mam pytań. Toxic typ? No bez kitu, no dwie komórki mózgowe w tej głowie, no to jest maks. Wjeżdżam do tunelu. No, trzeba będzie, ale nie na nim, bo on jeszcze nie wisiał. Chyba chcę mieć mackę unknown w buzi. Bez kitu. No naprawdę, ten Ace to jest typ 2 IQ. Dobra. O nie, chodź tu. O Jezu, zaraz mnie po...
Jak można być takim jak ten Ace? No nie wierzę. Kolejny idiota prosi się, aby zrobić mu stream snipe'a. Nie, ja bym mu nie robił stream snipe'a, bo nie dokładałbym mu drugiego widza. Bo nie warto. Dla kogoś takiego, kto ma 2 punkty IQ, naprawdę nie warto. Dawno nie słyszałem, by Wild się tak odzywał. No bo mnie typ, no jest upośledzony jakiś i wchodzi do gry, nie? Typ nie ma streama, no bo nikt go nie ogląda. Aha. Scratch marki mnie zbejtowały. A, odbiło się. Mam cię. Czy ja bluźnię? A co takiego powiedziałem? Powiedziałem, że typ jest upośledzony, bo rzeczywiście jest. O Jezu, zaraz mnie po... O nie, chodź tu. Jak można być takim jak ten Ace? Gra jakby, nie wiem, za dzieciaka spadł na głowę. Naprawdę. Co? O, jest. A, tędy polazł.
Leż. Dobrze, że klony nie blokują drogi. Ej, jakby klony blokowały drogi, to chyba brałby się addony pod to, żeby się one rzadziej spawnowały, bez kitu. O! Siema. Mam cię. Czasami się zastanawiam, jak to jest, że mechanika piły buby przy haku została znerfiona, bo to unfair, ale abusowanie mechanik headonów, flashbangów, latarek jest chill and good. Też mnie to zastanawia, Kuba, naprawdę.